Dobra, my już musimy jechać, bo naprawdę się bardzo spieszymy. Pa, trzymajcie się, będziemy dzwonić, pisać, es em esować.
Papa.
Ale śmiesznie wyglądasz, jak kosmita.
Rodzice to by już krzyczeli na te nogi na stole.
Agata, co ty mi tu nałożyłaś? Ale zrobiłaś mi super niespodziankę. Patrz na to! Tadam!
A zobacz, jak tej muszli ślimak.
Cześć, jestem Stefan.
A, uciekam!
Mamy wolną chatę! Heja, puszczę muzę.
Dobra.
Dziewczyny, musimy wyjechać, wrócimy dopiero jutro.
Mamy bardzo ważną sprawę do załatwienia. Musicie zostać same.
Monika, ty jesteś starsza, musisz się wszystkim zająć, musisz to wszystko jakoś ogarnąć.
Pamiętajcie o bezpieczeństwie, żeby nic wam się nie stało.
Pamiętajcie, żeby wyłączać gaz i zakręcać wodę.
I nie jedzcie za dużo słodyczy.
Nie siedźcie za długo przed telewizorem i przy telefonach.
Koniecznie umyjcie wieczorem zęby.
I nie włączajcie za głośno muzyki, bo sąsiedzi się będą denerwować.
Bądźcie grzeczne, nie kłóćcie się ze sobą.
W lodówce jest jedzenie, odgrzejcie sobie.
Nie pijcie gazowanych napojów i nie jedzcie lodów.
Nie wpuszczajcie nikogo obcego do domu.
I pamiętajcie, żeby drzwi wejściowe były zawsze zamknięte.
Opiekujcie się karmelkiem, jemu trzeba dawać jeść.
Idźcie spać o dwudziestej pierwszej, nie siedźcie zbyt długo.
Dobra, my już musimy jechać, bo naprawdę się bardzo spieszymy. Pa, trzymajcie się, będziemy dzwonić, pisać, es em esować.
Papa. Na razie.
Aga, co to było?
No właśnie, nie wiem.
Czy to oznacza, że...
Mamy wolną chatę!
No i co teraz, Aga?
No sama nie wiem.
Ale fajnie, że zostałyśmy same w domu.
No, tylko co my teraz będziemy robić?
No jak to co? To wszystko, czego nie możemy robić, jak są rodzice.
Zawsze chciałam się ubrać w mamy sukienki, ale mi nie pozwalała.
No właśnie, i w jej buty na obcasach.
No to co, do dzieła!
Którą tu sobie sukienkę wybrać? Ja może tą?
To co, przebieramy się?
Nie no, co ty? Nie znasz szybszego sposobu?
Ale jaki sposób?
Patrz na to! Tadam! I co, ładnie?
Pięknie, ja też tak chcę!
Próbuj, to nic trudnego.
Tadam! Ale się super udało!
Obie wyglądamy jak damy.
A może zrobimy pokaz mody?
Tak, to jest myśl!
Ale fajne były te przebieranki. Muszę teraz wszystko odłożyć na miejsce, żeby mama nic nie zauważyła. Ale co to jest? Agatka, nie uwierzysz, wcześniej tego nie zauważyłyśmy.
Co ty tam znalazłeś w tej szafie?
Mama schowała KookyLoos.
Ciekawe, czy to dla nas.
No jasne, że dla nas, a dla kogo by innego?
Skoro dla nas, to trzeba to otworzyć.
Ale pięknie dzisiaj wyglądasz.
Ty też masz szałowy strój.
Dzięki, takie stroje są tylko w mojej szafie. Wow, twoja szafa też jest całkiem spoko.
Ale się zdziwiłaś.
A może się przebierzemy? Otwórzmy nasze szafy.
Coś nie mogę, chyba się zacięła. Ale się spociłam.
Może ci pomóc.
Super by było. Tu są jeszcze jakieś saszetki.
Wow! W mojej szafie też! Ciekawe, co w nich jest. Tam są na pewno jakieś super asie niespodzianki.
Wow, ale ładne ubranko.
Jeszcze Ka.
Jeszcze była torebka i buciki. I korona na głowę.
Ciekawe, co będzie w mojej saszetce. Ale śliczne spodenki. Jeszcze taka bluzeczka. To jest taka saszetka. Tutaj jeszcze są takie zielono-różowe okularki i buciki.
K. I. Ciekawe, co będzie w drugiej saszetce. Zobaczcie, ja mam taki ładny wieszak. I jeszcze mam naklejki.
Tak.
I trzeci wieszak. I czwarty wieszak. Piąty wieszak. I ósmy wieszak. Zobacz, jaki porządek sobie już zrobiłam w mojej szafie.
A
W swojej szafie. Też masz takie fajne szuflady?
te? No pewnie, jedna duża i dwie małe. Nawet do tej jednej małej schowałam sobie saszetkę. Ja przyozdobiłam swoją szafę naklejkami. Dzisiaj na mieście jest fajna impreza. Przebierzmy się i chodźmy.
Od razu mi się humor polepszył. Ja już jestem gotowa na imprezkę. Muszę się jeszcze przejrzeć w lustrze, czy wszystko w porządku.
K.
Wydaje mi się, że jest okej.
Ja też już jestem gotowa. Jak ci się podoba mój outfit?
Świecisz się jak gwiazda.
O mały włos bym zapomniała. A czy ty wiesz, że moja szafa świeci w ciemności?
A. Sprawdźmy to!
Yeah! Sis, nie ma rodziców, trzeba korzystać z okazji.
Telewizor cały nasz!
Możemy sobie oglądać co tylko chcemy.
I nikt nam nie będzie wyżerał popcornu.
Ale Lusik, fajnie jest, co?
Rodzice to by już krzyczeli na te nogi na stole.
O, mama dzwoni, ciekawe co chce. No, hej mamo, co tam? Nie, nie, spoko, u nas wszystko w porządku. Ja tu praktycznie cały dzień się uczyłam, a Agatka grzecznie się bawi. Ehm, czy coś jadłyśmy? Yy, no właśnie teraz sobie chrupimy pyszne, zdrowe marcheweczki.
Słyszysz, mama?
Dobra, bawcie się dobrze, my sobie damy radę. Pa, pa, mamo. Uff, prawie wpadłyśmy z tym popcornem.
Wiesz co, ja bym coś zjadła słodkiego.
A, no tak, przecież mamy jeszcze zestaw ten kookyloos z cukiernią, zobaczmy go.
Tada!
Zobacz, jakie to są ogromne saszetki!
Jeszcze nigdy takich wielkich saszetek nie widziałam w żadnych zabawkach.
To właścicielka cukierni, Tiffany.
Zobaczcie, jakie ładne ubranko.
Teraz uwaga, tą wielką, wielką saszetkę. Ciekawe, jaka niespodzianka tam się kryje. To taka lada do tej cukierni.
Wow! Wow, piekarnik się nawet otwiera. Zapraszam wszystkich na moje pyszne wyroby. Chcecie zobaczyć, jakie mam minki? Tu się trochę złoszczę, jak mi się ciasto przypiecze. A tu mam taką minkę, jak na mnie wyleci jakaś posypka na policzku. I się przyklei do moich policzków. I like cookie kookyloos. I like.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteście moimi pierwszymi klientami.
Ale fajna cukiernia. Czy możemy zamówić u pani taki duży tort?
Nie. No pewnie, z wielką przyjemnością wam upiekę. Najpierw wyjmę miskę i wyrobię w niej ciasto. A teraz wstawię do piekarnika.
To może my w tym czasie zapłacimy.
Dobrze, już nabiłam cenę na kasę.
O, zaczynam już czuć piękne zapachy.
Sprawdzę, już tort powinien być gotowy. Ale smakowicie wygląda.
Wow, jaki piękny tort!
Będzie jeszcze piękniejszy, kiedy go ozdobię.
Zobaczcie, jaki on się robi ładny, kolorowy.
Drogie panie, już tort udekorowany.
Wow, jaki śliczny, jaki kolorowy. Wygląda przepysznie.
Teraz to już naprawdę zgłodniałam.
Ja też bym zjadła coś pysznego.
Zabiorę cię w fajne miejsce.
Wow, Agatka, gdzie ty nas zabrałaś?
No jak to gdzie? Do cukierni. Zobacz, ile tu pysznych tortów.
Sama nie wiem, który bym chciała zjeść.
Może ten, a może ten, a może ten.
A może sprawdźmy, czy tutaj są też lody.
I tak, ja też bym wolała lody.
Jej, są też lody. Agatka, a kto stawia?
No jak to kto? Ja płacę. Przecież ja cię tu zabrałam.
Jeszcze bardziej mi się to podoba. Zobacz, Agatka, to ten tort, który miała laleczka kookyloos w swej cukierni.
Rzeczywiście bardzo podobny.
Tylko ten jeszcze nie jest pokolorowany.
Ktoś go na pewno pokoloruje.
Mmm, Aga, ale one są przepyszne.
A wiesz, co sobie pomyślałam, Monika?
No, co takiego?
Ja będę duża sama, a będę chciała mieć taką cukiernię.
Ej, to świetny pomysł. Będę do ciebie przychodzić na lody i ciasteczka.
Zapraszam, mniam, ale Było pyszne.
Mi też smakowało, tylko Aga, nie wygaduj się rodzicom, że byliśmy na lodach.
No co, to będzie nasza tajemnica.
No dobra, dobra, Aga, tylko że jak my teraz wrócimy do domu?
No jak to jak? Takim samym sposobem, jak się tutaj znaleźliśmy. Trzy, dwa, jeden.
Wow, znowu jesteśmy w domu.
To teraz zobaczmy, co jest w tej walizeczce.
Wow, tu też są wielkie saszetki.
Otwieramy.
Poczekaj, tym razem to ja ci pokażę sztuczkę.
Ale megaczny salonik spa!
Dzień dobry, wychodzę na imprezę i chcę ładnie wyglądać.
A czego pani potrzebuje?
Super fryzury i jakichś mega zabiegów upiększających.
To proszę siadać na fotel.
Wow, ten fotel się rusza.
Tak, tak, proszę uważać. Teraz umyję pani włosy.
Ale fajna, ciepła woda.
A teraz troszkę szamponu. A może odświeżyć pani kolor włosów?
Tak, tak, poproszę.
Ale pani ma ładne, kolorowe pasemka.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze tylko wysuszymy włosy. A teraz nałożę pani maseczkę na twarz.
Och, jaki super relaksik.
Zobaczy pani, po tym zabiegu będzie się pani cudownie czuć.
A kiedy mi pani zmyje tą maseczkę?
W zasadzie to już mogę.
Wow, czy mogę się przejrzeć w lusterku?
No pewnie, że tak.
Rzeczywiście, moja cera teraz promienieje.
Niech pani jeszcze chwileczkę usiądzie na fotelu.
A co jeszcze pani mi będzie robić?
Na koniec taka maseczka relaksująca.
Hmm, czuję się wyśmienicie. Agatko, a może to my sobie zrobimy salon spa?
Ale nie wiem, czy mama będzie zadowolona.
Nie ma mamy, przecież mamy wolną chatę.
No to na co czekamy?
Bądź cierpliwa, najpierw nałożę ci maseczkę na twarz.
Jakoś wytrzymam, chcę być piękna.
A teraz zamknij oczy i położę ci ogórka.
I
Ale śmiesznie wyglądasz, jak kosmita. <laughs>
chciałabym się teraz zobaczyć.
Zaufaj mi, wyglądasz rewelacyjnie.
Długo tak trzeba leżeć?
dwadzieścia cztery godziny.
Nie, no to mnie oszukujesz.
Dobra, teraz pora na mnie.
A ja tobie zrobię taką ciemną maseczkę.
Żeby tylko mi tak nie zostało.
Spoko, spoko, jestem profesjonalistką.
No dobra, nakładaj w końcu ten ogórek.
Dla ciebie mam przygotowane coś specjalnego.
To to nie będzie ogórek?
Są jeszcze lepsze rzeczy, smaczniejsze.
Co ty znowu wymyślasz?
Zamknij oczy, Monika. To najnowszy hit w kosmetyce.
Co to jest? A!
Nic się nie martw, będziesz potem piękna.
Agata, co ty mi tu nałożyłaś?
Dobra, już wystarczy, możesz otworzyć oczy.
Co to było? Sałata? No coś ty zwariowałaś!
Monika, miałyśmy już spa. A może teraz róbmy spacer?
O tak, świetny pomysł, dobrze nam to zrobi. Na spacerze bez rodziców też jest przyjemnie.
Nikt nam nie mówi, co mamy robić.
Mama ciągle tylko mówi, nie biegaj, bo się spocisz, nie biegaj, bo się przewrócisz.
A teraz możemy sobie robić to, co chcemy.
Do biegu, gotowi, start!
Monika, zobacz, czy w tej muszli jest ślimak.
Cześć, jestem Stefan.
A, uciekam! Monika, pomóc ci z tą kałużą?
Dziękuję, poradzę sobie. Agatka, a czy ty wiesz, co ja wzięłam ze sobą na spacer?
Co takiego?
Tadam! Zobacz, to nasze zestawy kookyloos.
Thank you.
Dzięki temu, że one mają taką fajną rączkę, można je zabrać gdzie tylko się chce.
Wygląda jak walizki.
I like cookie kookyloos.
I like, I like,
I like cookie kookyloos. I like cookie kookyloos.
I like,
I like kookyloos.
I like.
Jeżeli podobał Wam się nasz dzisiejszy filmik, dawajcie łapki w górę.
Łapki w górę, kuki luzowe.
Zaglądajcie naszego Facebooka oraz Instagrama. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału z dzwoneczkiem. Dryn, dryn, pa, pa! Pozdrawiamy Nelę Polut. Pozdrawiamy Magdalenę Kozioł, jej siostrzenicę Julię Gąkę i mamę Julii, Monikę.
Pozdrawiamy wszystkich naszych kochanych widzów.
Oglądajcie inne nasze filmiki na kanale Fiki, Miki, Agatki, Moniki.